Jak przygotować omlet do sushi? Do przygotowania użyję jaj, wina, sosu sojowego, cukru, soli i odrobinę oleju. Do ośmiu jaj dodaję jedną łyżkę białego wina, trzy łyżki cukru, jedną czwartą łyżki soli, dwie łyżki sosu sojowego i jeszcze odrobinę oleju. Całość mieszam do rozpuszczenia sypkich składników. Rozgrzaną patelnię przecieram papierowym ręcznikiem nasączonym olejem. Na patelnię wylewam pierwszą partię masy jajecznej. Rozprowadzam po całym dnie patelni i formuję rulonik. Będzie to pierwsza warstwa japońskiego omleta. Czynność tę powtórzę, wylewając następną partię masy jajecznej i formując następną warstwę omleta. Gotowy omlet ma grubość od półtora do dwóch centymetrów, ma ładny, jasny kolor i jak najmniej przestrzeni powietrznych między warstwami. Omlet kroję na półcentymetrowe plastry. Omlet gotowy.